To jedziemy do Karpacza. Wszyscy w telefonach albo w tabletach. Tak jest. I żona jeszcze.
Za to, że ja wzięłam tablet, tak?
To idź.
Bo ja mam rację. Tak?
Uh-huh. Byłoby szybciej, Maja, gdybyś wcześniej wstała.
Kto?
Maja.
Ja sobie wodę jedną biorę.
Dojechaliśmy na miejsce, czyli na Karpacz, tak na Karpacz, że idziemy na Karpacza.
Dobrze.
Tu są pączki, to je zjemy i tu są bułki.
Naszym celem jest dojść na Śnieżkę.
To dawaj.
Tutaj takie kurwa.
Jest z nami parę osób.
I mam reklamówki, żeby to wsadzić.
Masz sobie jakąś foliówkę?
Maja,
To weź może tą...
A taka papierowa może być?
mama,
Nie, weź tą folię po wodzie.
Gdzie masz folię po wodzie? Co?
tata i babcia.
Ja sobie wzięłam jedną taką wodę.
I będziemy sobie z nimi wchodzili na...
No też daję, wezmę wodę tutaj z boku sobie.
Jedną czy dwie chcesz?
Obładowani.
Ruszamy w góry.
Ruszamy. Wszyscy spakowani. Która godzina? Nie masz zegarka. Nie szkodzi. Babcia jest przygotowana. Ma zegarek, ma pieniądze, ma kompas w kijkach.
Kompas. Ma kompas. Ma kijki.
Będzie dobrze, nie zgubimy się.
A po co niesiesz te dwa? Jednego zostaw. Po co to targasz ze sobą? Jedno zostaw, proszę.
O, tu mama wyzywa już, dobrze.
Zostaw jedno, zostaw. Proszę ciebie, bo to jest ciężkie, no. Jak najmniej rzeczy.
O! A szukałaś tej gęsi, a tu jest.
Zbędnych. Przecież znalazłam lepszą gęś.
Dobra.
Zostaw jedno.
Idziemy.
Całe lata świat figle płatał, raz dobrze, dwa razy źle.
Idzie ekipa. Kto tu jest? Jaś.
Kocham twoje abrakadabra, jednym słowem poprawiasz mi dzień.
Babka Żenia.
Żyję w twoich czasach, poszczęściło mi się i nie chcę stąd zawracać przy tobie, to wiem. Pewnie z tysiąc razy zaczynałem ten tekst i wreszcie jest. Tam słońce, gdzie my, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Tam słońce, gdzie my, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Tak jak ty.
Swoje włosy dokładnie układasz, a ja przepadam za tobą i przepadnę zaraz.
Jak tam babcia daje radę?
A czy gdy odwrócisz się do mnie tym czułym wzrokiem, rzucisz i uśmiechem naraz? Miałem tak już nieraz, że przychodził lęk, łapał za ster i blokował mnie. Wiem, co mam doceniać, a czego już nie. Jesteś tu i teraz i ja jestem tu też. Tam słońce, gdzie my, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy.
Ciężki plecak masz?
To będzie udokumentowane.
Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty.
<laughs> Jak to robić? O! O, bym skręcił nogę.
Tam słońce, gdzie my, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy.
Trzeba uważać.
Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Musisz wiedzieć, nie rozumiem, co się ze mną dzieje. W środku coś mnie kuje, ale co to nie wiem, boli i pulsuje. Dobrze, że mam ciebie,
Gadaj.
Patrzcie,
to przeżył
Teraz
robiła
mam.
wspinamy się w górach,
Łap ciepło, łzy
wycieczki.
a potem zejdziemy.
niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty.
Raz poszła do fryzjera.
Tam słońce, gdzie my, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy. Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty. Tam słońce, gdzie my, jak razi to nic, zamknij oczy na trzy.
Jak tam?
Łap ciepło, a łzy niech lecą, bo nikt mnie nie wzrusza tak jak ty.
Maja, a jak tobie?
Ty kozica, czy
No, nie ciężko.
Nie ciężko.
gdzie tam się nie zmoczyło? Ty patrzysz, że kozica biegnie, patrz. Patrz, jak kozica biegnie.
Kozicy nie jest.
Babcia ledwo zipia.
Dziś reflektuję na sen i reflektuję na białe wino. Żadnych serca drżeń działają na mnie jak domino.
Ojej.
Dziś z Pietruszem hen poniesie mnie wiersz.
Trzy słowa do ojca prowadzącego.
Dziś z Pietruszem tam, gdzie rośnie pieprz.
Ledwo zipie.
Dziś reflektuję na śmiech i
Babcia ledwo zipie, a ty?
Ja to potem wypieprzę.
reflektuję na grę karcianą, brzoskwiniowy zmierzch
Jestem zmęczony.
A ty?
i
Zmęczona jesteś?
A ja nie.
rozgotowany makaron. Dziś z Pietruszem hen poniesie
A ty zmęczona jesteś?
Nie, ale muszę się napić.
mnie wiersz. Dziś z Pietruszem tam, gdzie rośnie pieprz.
Ja też nie.
I śpiewam eo, śpiewam eo. Dziś z Pietruszem tam, gdzie gaśnie flesz.
Wszystko owiecznione. Telefony nawet górki.
I śpiewam eo, śpiewam eo.
Aha.
I z Pietruszem tam, gdzie
Dalej.
Hej, nie możesz rzucać.
rośnie pieprz. Dziś reflektuję na sen i reflektuję na białe wino. Żadnych serca drżeń działają na mnie jak domino. Dziś z Hen, poniesie mnie wiersz, dziś z Pietruszem tam, gdzie rośnie pieprz.
Mamy tak bank.
I śpiewam eo, śpiewam eo, dziś z Pietruszem tam, gdzie gaśnie flesz.
Z drugiej strony. O.
I śpiewam eo, śpiewam eo, i z Pietruszem tam, gdzie rośnie pieprz. I śpiewam eo, śpiewam eo, dziś z Pietruszem tam, gdzie gaśnie flesz. I śpiewam eo, śpiewam eo, i z Pietruszem tam, gdzie rośnie pieprz. Ach, tak nam błogo będzie, wpadnę tam jak dzik w żołędzie. Coś wrzucę na ruszt plus smak twoich ust. Ach, tak nam błogo będzie. Dziś reflektuję na śpiew i reflektuję na tabakierę. Wokół szum drzew i kosztujemy mortadele. Dziś z Pietruszem hen poniesie mnie wiersz. Dziś z Pietruszem tam, gdzie rośnie pieprz. I śpiewam eo, śpiewam eo, dziś z Pietruszem tam, gdzie gaśnie flesz. I śpiewam eo, śpiewam eo, i z Pietruszem tam, gdzie rośnie pieprz. I śpiewam eo, śpiewam eo, dziś z Pietruszem tam, gdzie gaśnie flesz. I śpiewam eo, śpiewam eo, i z Pietruszem tam, gdzie rośnie pieprz. I z Pietruszem tam, gdzie rośnie pieprz. Bez zbędnego szumu znikam ładnie. Trochę się pomęczę, przezimuję na dnie. Zaraz się urządzę, ktoś tu do mnie może wpadnie. Pewnie jeszcze trochę schudnę, nim na nogi stanę. A ty jak? Jak ci się teraz podoba twój świat? Znów jest soczysty i cię bierze do tańca. Mój ma kontuzję i się w bólach wzrasta. A ty jak? Naprawdę życzę, żebyś dobrze się miał. Zdobywaj szczyty i już bądź najlepszy. I tylko czasem proszę chociaż zatęsknij za mną.
Trudniej się pozbierać niż rozsypać. Staram się codziennie trochę zapominać.
Film kręcę.
A możesz zrobić zdjęcie?
Tak, zrobię. Karkonoski Park Narodowy.
Coś tam zaraz wysiłek fizyczny to od razu już osiem tysięcy dwieście zrobiliśmy. To jeszcze mało, my zrobiliśmy dwadzieścia osiem, a nie osiem.
To mało.
O matko. Po Łodzi samej dwadzieścia osiem tysięcy. No.
Co to będziesz? <laughs> Co to masz? <laughs>
Telefon mam.
A? Przyłapałeś go?
A, tak. Chciał.
Nie, tylko zobaczyłem. Ja tylko godzinę sprawdzałem, na serio, godzinę sprawdzałem.
<laughs>
Godzinę.
Godziny sprawdzałem, tak, tak, godziny.
Jaka ściema, ty.
Na serio, godzinę sprawdzałem.
Mm. Ściema dobra, która jest?
W końcu doszliśmy prawie że do końca, znaleźliśmy mapę, jest po drugiej stronie kamery.
Trzymaj. Co?
Zaraz obrócę.
Nie, no to tylko z plecaka.
Proszę, tam jest kamera, tam jest mapa.
Później naleję sobie z trunki.
Co?
No.
No jak to? To nie leje.
Jak nie naleję? A tutaj.
Jesteśmy wciąż z babcią, Mają, mamą, tatą.
Z babcią mają.
No dalej, zbierajcie się, idziemy dalej, bo nie ma sensu siedzieć pół godziny. Poczekaj, dwie.
Spokojnie, no.
I idziemy w tamtą stronę, z tego co myślę. Ale nie wiem dokładnie.
No to pij wodę, no. W plecaku, no kurde, laska, obsługuj się sama.
Tata, gdzie idziemy?
Do samolotu.
Masz.
Do samotni?
A gdzie jest samotnia?
Tu niedaleko.
Czy niedługo?
Okej.
Niedługo.
Boję się, że zmięknę, jeśli spojrzysz tak jak wcześniej. Ćwiczę już na taki wariant od miesięcy mięśnie. A ty jak? Jak ci się teraz podoba twój świat? Znów jest soczysty i cię bierze do tańca. Mój ma kontuzję i się w bólach wzrasta. A ty jak? Naprawdę życzę, żebyś dobrze się miał. Zdobywaj szczyty i już bądź tym Najlepszym i tylko czasem proszę chociaż zatęsknij. A ty jak? Kiedy coś poszło aż tak bardzo nie tak, że teraz mijam cię dwie ulice dalej, żeby nie łudzić się, że da się ocalić jeszcze nas.
No idziemy dalej.
Stoję na drodze, nie widzi mnie tu nikt. Po lewej stronie leży samotny kij. Podnoszę głowę, nade mną rzędy chmur. Słońce horyzont na sznurku ciągnie w dół. Wiszę nad ziemią, centymetr albo dwa.
To jest nagroda za to, że <laughs> weszłaś na górę.
Wysiłku, nagroda wysiłku.
Tak. To jest to.
Piękny, ale tu piękny widok.
To jest to.
I te skały, i jeziorko. Piękne. Natura.
Zazdrość, nienawiść, jak mrówki błądzą wśród traw. Zamykam oczy i liczę do trzynastu. Nim zajdzie słońce, tęsknić za tobą będę znów. Jak para zmieniam stan, unoszę się do chmur, spadam kulami gradu, topnieje u twych stóp.
Stoję na drodze, nie widzi mnie tu nikt. Spuszczam ze smyczy każdą męczącą mnie myśl. Gwiazdy formują trójkąty i kwadraty. Dziś je w kieszeniach będę do ciebie niósł. Jak para zmieniam stan, unoszę się do chmur, spadam kulami gradu, topnieje u twych stóp.
Jest, kamień. Pokaż tą ranę. Pokaż. Gdzie ona jest?
Jak para zmieniam stan, unoszę się do chmur, nic nie zatrzyma
To było widać. Dobrze. Weź ją trochę powiększy, wystarczy.
Mam ci spaść na kamień?
mnie.
No.
Nie.
Powiedz tylko, że chcesz, będę twój.
Kto cię będzie nosił?
Ty. Ty prosiłeś.
O co prosiłem? Spójrz na mnie.
Idzie.
Idzie babcia. Idzie mama. Idzie. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Jak tam, synku? Wyzdrowiałeś? Co?
Muszę zaraz, na nogę.
Najwyżej amputujemy. O, jaki ładny.
Za wycieraczką zostawił ślad, że kije wahko będzie wkładał, tylko że przez samo H, przez samo H, przez samo H, po prostu H.
To ja pisałam, że pisałam do...
Muszę mu przyznać
Andrzeja, pisałaś do Franka.
Do Agnieszki wysłałam.
odważny ruch, by komuś tak do szyby podejść i zrobić zrzut.
Idź za tatą. Pewnie. Idź za tatą. Tam jest trawa.
Zostawić garść niemiłych słów, tę całą żółć, atakuj,
Pójdziemy. Teraz.
Nie schodziłeś nigdy do Nie.
atakuj. Mam to co dnia, cyfrowych cwaniaków już za dobrze znam, dobrze znam, dobrze znam.
W poprzednim wcieleniu. <laughs>
Klawiatur pan, a jego broń to duży ram. Wciąż niewiele mogę, gdy choć jeden z nich do mojego domu przynosi swój syf, dobija wtedy mysz. Nie umiem przecież bić. To Matylda, to Matylda, to Matylda podlewa mi dzisiaj sad. Nigdzie nie idę sam. To Matylda, to Matylda chce mi dzisiaj w prezencie od siebie dać ten wybuchowy dar. Wilgotne palce, nerwowy pet. Już miałem zgrabnie coś odpisać, ale nagle wiem. Odetnę prąd, wyłączę go, zabiorę stąd. A jeśli kiedyś znów wpadnę w szał, przyjdzie mi zmierzyć się z niewagą, ktoś mi rzuci w twarz, to chciałbym móc choć jeden raz, ten jeden raz wymierzyć mu pięścią gorącą jak stal ten surowy werdykt, gdzie sędzia to ja, tylko ja, tylko ja. Bez żadnych ulg, odwołań, skarg, po prostu strzał.
Wraca.
Wiem dobrze, że przemoc to najsłabsza z kart i do mojej talii pasuje jak żart, lecz chciałbym tak jak ty pokonać wszystkich złych.
Babcia. Jestem Maja. Jest tutaj bohater dzisiejszego dnia. <laughs>
O, o, o.
Wali?
To Matylda, to Matylda, to Matylda Podlewa mi dzisiaj sad. Nigdzie nie idę sam. To Matylda, to Matylda chce mi dzisiaj w prezencie od siebie dać ten wybuchowy raj. To Matylda, to Matylda jedną ręką skutecznie wyrywa chwast. Nigdzie nie idę sam, idę sam, idę.